Od 19 lat bieg Policz się z cukrzycą towarzyszy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Akcja ma na celu promocję zdrowia i aktywnego trybu życia oraz zwrócenie uwagi na problem cywilizacyjny, jakim jest cukrzyca. W Ostrowcu Świętokrzyskim bieg Policz się z cukrzycą zostanie zorganizowany po raz ósmy.
Bieg jak zwykle w parku, tym razem będzie biuro zawodów Centrum Tradycji Hutnictwa. Wracamy do korzeni, ponieważ pierwsze nasze biegi właśnie tam się odbywały. Biuro zawodów, otwarcie biura zawodów o godzinie 9 w niedzielę 26 stycznia. Także wszystkich serdecznie zapraszamy do rejestracji. Oczywiście rejestrować się też można przez naszą stronę facebookową, gdzie można znaleźć link do zapisów. Także też serdecznie proponujemy zapisywać się przez stronę, z tego względu, że miejsc ubywa. Mamy tylko 150.
Bieg jest charytatywny, co oznacza, że za wszystkie środki zebrane z pakietów startowych kupowane są pompy insulinowe dla kobiet w ciąży. Uczestnicząc w akcji można wesprzeć Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i aktywnie spędzić czas na świeżym powietrzu.
O godzinie 10:30 będzie bieg wspólny, tak jakby 1,7 km, także takie jedno okrążenie po parku. A o godzinie 11 startujemy z biegiem głównym, około 5300, różnie to wychodzi, ale tak około 5 kilometrów, czyli 3 okrążenia dookoła parku.
Dzięki biegowi Policz się z cukrzycą organizowanemu przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w latach 2014-2023 Fundacja Jurka Owsiaka kupiła 348 pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą.